Strasznie mi się podobają moje dzisiejsze paznokcie. Wczoraj robiłam sobie hybrydę i tak mi się one podobają, że pomyślałam sobie, że super jest inwestować w kobiecość. <laughs> Dzień dobry, witamy w Jest Miłość. Bardzo się cieszę, że spędzacie te kilka minut ze mną, może sprzątając mieszkanie, może prowadząc samochód, a może po prostu celowo, świadomie siedzicie przed ekranem swojego komputera. Postaram się nie zawieść i dzisiaj znowu dostarczyć jakąś taką fajną dawkę nowych informacji na temat relacji damsko-męskich. Dzisiaj sobie odpowiemy, spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, które padło w komentarzach pod jednym z moich filmików od mężczyzny. Pytanie brzmiało, jak rozpoznać, że Bożą wolą dla mojego życia jest, bym został singlem albo w stanie bezżeństwa. I tak na szybko mogę podzielić sobie grup ludzi na trzy grupy. Pierwsza, ludzie, którzy nie wierzą w Boga, że On istnieje, mają swój system wartości, sami podejmują decyzje, mają swoje plany i oczywiście to szanujemy tą grupę. Druga grupa ludzi, ludzie, którzy wierzą w Boga, że Bóg istnieje, że Bóg jest, zdarza im się czytać Pismo Święte, nazywają siebie chrześcijanami, natomiast nie angażują Pana Boga w podejmowanie codziennych decyzji. Gdzieś te dwie rzeczy są troszeczkę rozbieżne, bo ich owoce życia pokazuje, że chyba to było troszeczkę ja i ja i moje przeświadczenie i ta decyzja. I trzecia grupa ludzi, osoby, które wierzą w Boga i wierzą Bogu, wierzą temu, co On mówi, chcą Go angażować do przełomowych momentów życia, bo wiedzą, że ich mądrość gdzieś może zawodzić, zapraszają Go, szukają i tak czasami się może na Niego gdzieś tam denerwują. I to pytanie najprawdopodobniej padło od kogoś z tej trzeciej grupy, która chce z Bogiem o tych sprawach rozmawiać. I skoro pytamy, czy Bożą wolą jest, to musimy zobaczyć, co Bóg mówi. Wow, ale jak Bóg może mówić? Przecież aniołów nie widzimy codziennie, który w jasnej szacie nam przekaże od Boga słowo, ale właśnie mówimy słowem. Bóg mówi słowem. Oto Słowo Boże słyszymy wielokrotnie. Co jest Słowem Bożym? Jest to Pismo Święte, słowa przekazane bezpośrednio do ciebie, więc jeśli nie wiesz, co mówi Bóg, jeśli nie masz głosów, snów, proroctw, zajrzyj do Pisma Świętego i tam będzie list napisany specjalnie do ciebie. Także na tematy damsko-męskie, jeśli chodzi o singielstwo i tak zwany dar celibatu. I pozwólcie, że odwołam się do kilku wersetów, wyciągnę trzy wnioski, moje osobiste objawienia z Pisma Świętego na podstawie kilku wersetów i są to moja interpretacja, która mi bardzo pomogła, tak trochę wow, okej, to ja już to rozumiem. Może teolodzy by się przyczepili do mojej interpretacji, Ale może komuś to z Was również pomoże, moje własne objawienie. I chciałabym wyróżnić trzy grupy, trzy grupy osób, które są powołane właśnie do tego stanu bezżeństwa. Pierwsza grupa osób to jest, są ludzie, którzy mają tak zwany dar celibatu. Jest mowa o tym w Piśmie Świętym. Podkreślę tylko, że daru celibatu nie nabywamy przez wejście w pewien tytuł, rolę, stan duchowieństwa. Jest to dar, który jest w nas mimochodem. Dar, który po prostu jest. Co ważne, dar celibatu nie jest to czucie się aseksualnym, nieatrakcyjnym, odrzuconym, taki brak poczucia chemii czy pożądliwości seksualnej, pociągu seksualnego, przepraszam. To nie jest dar celibatu. Dar celibatu może mieć pociąg seksualny, może mieć poczucie bycia bardzo seksualnym, ale dar celibatu oznacza dłuższą perspektywę albo nawet i całe moje życie, w którym nie ma małżonka, nie ma żony, nie ma dzieci, a mimo wszystko ja z tym się czuję okej. To no, oczywiście może bym chciała, ale nawet jak nie mam, to to nie sprawia bólu i takiej tęsknoty, poczucia, że chciałabym mieć dzieci, chciałbym się ożenić, chciałbym mieć żonę, z nią dzielić, dzielić łoże. To mimo wszystko czuję się z tym jak najbardziej okej. Nie ignorancja, nie zlewanie tematu, ale takie okej, nawet jak nie będę miał, super, ciekawe co Bóg chce przeze mnie zrealizować. Jestem na to otwarty. Panie Boże, pokaż mi. I nawet to modlitwy pokazujesz. Ten temat właściwie się nie przejawia, nie pojawia. I taka osoba może czuć powołanie do misyjności, do wyjazdu na misję. Nie mówię, że zawsze, bo misjonarze bardzo często mają właśnie partnerów, żeby ich wspierali na misji, ale popatrzmy na kraje, gdzie jest super niebezpieczne, super niebezpieczne być chrześcijaninem i ewangelizować, gdzie czasami lepiej jest być samemu, ponieważ byłoby dużo więcej zagrożenia dla dzieci i dla mojej żony. Więc może być tak, jeśli coś ci chodzi po głowie, jakiś wyjazd, to twoją głowę, pomoc jakiejś grupie ludzi tak bardzo ci absorbuje, że temat małżeństwa właściwie nie istnieje, być może masz celibatu i czujesz się z tym okej, że to nie jest dla ciebie martyrologia. O, to jest to poczucie. Natomiast miałam i kole... Przepraszam. Miałam dwie koleżanki, które, bo chciałam powiedzieć, że no ja osobiście nie znam nikogo takiego, kto ma dar celibatu. Faktycznie jest to rzadkość. Jest to rzadkość, najczęściej, Kamila, nie masz daru celibatu, prawda? Kamila jest mężatką. <laughs> Nie ma, nie ma. Ja też nie mam, nie mam. Ale mam koleżankę, która mówiła o tym z wielką radością i spokojem, błogością, nie fałszywym, nie fałszywym, bo jej się nie powiodło w relacji, to teraz mówię, że mam dar celibatu. Nie.
I wyszła za mąż. Więc i takie sytuacje się zdarzają. Druga grupa ludzi, o której czytamy w Piśmie Świętym, która jest powołana do bycia singlem, są to osoby, które doświadczyły pewnej dysfunkcji swojego ciała już od urodzenia, którzy się urodzili z niemożnością życia samodzielnie, są uzależnieni od innych, od opiekunów, nie są w stanie o siebie zadbać, już nie mówiąc o żonie, mężu czy o dziecku. Znamy takie, wiemy, o jaką grupę chodzi. Trzecia grupa osób jest to grupa, która, osoby, które żyły normalnie, natomiast w pewnym momencie zdarzyło się coś, co odebrało zdrowie, odebrało samodzielność, odebrało świadomość, odebrało możliwość życia właśnie samodzielnie. E, nie chcę nawet myśleć, co jest w głowie czy w sercach takich osób, ale weszły w stan, który zdecydowanie uniemożliwia samodzielność, czyli na przykład wypadek, choroba, która coś, coś, coś wycięło, ktoś jest e, inwalidą, co zdecydowanie nie pozwala na wejście w związek, chociaż wiemy, że i tacy ludzie również wchodzą w związki. Natomiast są te trzy grupy, o których mówi Pismo, że najprawdopodobniej oni nie wejdą w związek małżeński. Więc jeśli nie jesteś w żadnej z tych grup, nie odczuwasz daru celibatu, a wręcz perspektywa samodzielnego życia w pojedynkę i samotnego przebywania w domach, samotnego, samotnego noszenia siatek i, i bycia z mężatkami i, i mamami przytłacza cię, bardzo byś pragnęła, bardzo chciałbyś mieć żonę i jesteś sprawny, jesteś samodzielny, zarabiasz, jesteś w stanie utrzymać rodzinę. Najprawdopodobniej, to znaczy nie masz daru celibatu, masz inny dar, masz dar singielstwa, ale jest to dar singielstwa, który dzisiaj nie masz nikogo, ale ten dar najprawdopodobniej się skończy w którymś momencie. Ty w tym czasie masz wykorzystywać ten dar, bo dar to dar. I wejdziesz w drugi dar, który się nazywa małżeństwo. Ale zadasz mi teraz pytanie. Okej, Ania, czas ucieka, lata biegną, u mnie dalej nic. Czy gwarantujesz, że jak nie mam daru singielstwa, czy obiecujesz, że kogoś poznam, że kogo na pewno wyjdę za mąż, na pewno się ożenię? Oczywiście ufając Bogu, modląc się, włączając Go w moją decyzję i żyjąc życiem prawym, pełnią życia, korzystając z tego życia. Dwa, dwa, dwie takie myśli chciałabym się tu podzielić. Pierwsza, Bóg jest Bogiem suwerennym i nie można Go zdefiniować. Bóg jest taki, działa zawsze tak. Bóg jest lekarzem. Czytamy, że On uzdrawia, leczył chorych, chromych, dzisiaj robi to samo. Ale modlimy się o jedną osobę i ona jest uzdrowiona, druga też prawa, bogobojna, Kościół się modlił, a jednak, a jednak zmarła. Dziecko umarło, gdzie rodzice stracili dziecko, gdzie o to bojowali, a gdzie indziej czytamy o cudzie uzdrowienia dziecka. Nie rozumiemy, czy to, że ktoś nie został uzdrowiony, definiuje Boga. On jest zły, on nie uzdrawia. Nie, uzdrawia, ale Jest wiele znaków zapytania, dla których nie rozum- których nie rozumiemy, ale Bóg pozostaje dobry. Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu, chociaż nawet tego do końca nie rozumiemy. Więc nie, nie jestem w stanie zagwarantować, że, że, że wyjdziesz za mąż. Nie, ale w dalszym ciągu Bóg pozostaje dobry. I ten drugi punkt jest, myślę, bardzo ważny. Psalmista, jeden z psalmistów o tym pisze. Moim szczęściem jest się ożenić. Moim szczęściem jest urodzić dziecko. Moim szczęściem jest zerwać z... O Boże, dzięki Ci, że ja mam daru celibatu, ale dziękuję Ci, że moim szczęściem może być zerwać ze stanem singielstwa. Psalmista mówi, moim szczęściem jest być blisko Boga. Czy psalmista nie był człowiekiem? Czy on był aniołem? Czy on był wyzuty z uczuć? Pragnień? Moim szczęściem jest być blisko Boga. Psalmista doskonale doświadczył tego, że ostatecznym szczęściem i celem na ziemi jest połączyć się z tym, który dał ci życie, tchnął w ciebie twoje życie. I to mi daje szczęście, poczucie spełnienia, niezależnie od okoliczności, czy wyjdę za mąż, czy będę miała dziecko. A więc do tego cię zachęcam, żebyś podczas swojego życia na koniec mógł powiedzieć, moim szczęściem było być blisko Boga. Jak cudownie przeżyłem swoje życie. Ożeniłeś się? Nie, smutno mi było wielokrotnie, nie było to miłe. Ale, ale przeżyłem to z Bogiem. I do tego chcę cię zachęcić, żeby nie tupać nogami, żeby nie obrażać się na Boga, nie odwracać się na palcach, to teraz ja ci pokażę. Tyle lat ci byłam wierna, nie dałeś mi męża, to ja będę żyła teraz po świecku. Nie, nie, nie. Popatrz, że Bóg jest suwerenny, wszystko, co się dzieje w twoim życiu, jest dla twojego dobra. I, i co? Ciesz się darem singielstwa. pięćdziesiąt lat? Masz sześćdziesiąt lat? Jesteś może po raz kolejny singlem? Może jesteś wdową? Ciągle jesteśmy gotowe, ciągle jesteśmy gotowe na flirt, ciągle jesteśmy gotowe, by być podrywane, by dawać szansę mężczyznom. My jesteśmy otwarte, my nie jesteśmy zgorzkniałymi starymi pannami czy kawalerami, ale moim szczęściem jest być blisko Boga. Mam nadzieję, że coś się rozjaśniło w waszych głowach. Piszcie, komentujcie. Czekam na kolejne propozycje tematyczne. Do zobaczenia już w piątek. Subskrybujcie kanał. Pa, pa!